Siema, witam. Dzisiaj właśnie zestaw Maty jemy. Znaczy, jakby na początku zaczniemy. Są takie fajne naklejki. No wiem, to są naklejki, nie? To nie jest. O, naklejki, nie? Naklejki. To jest Sprite'cik, matcha. Jest tragiczne, niedobre. Czy może nie tragiczne, ale takie nie smakuje mi. Mamy do tego średnie frytki. Średnie frytki. Wzięliśmy sobie jeszcze małe i takiego chickera. No, ale tak mówiąc, no zestaw taki średni. Cheeseburger też był spoko. Akurat. Bo mieliśmy potrójny po prostu, nie? Potrójny cheeseburger, no. Więc no zestaw nawet spoko. Średnie frytki, cheeseburger. No, polecam, siema.